Siemanko, witam Was ponownie na kanale. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tym, co będzie się działo u mnie przez następne dwa miesiące około. No, będę Wam to oczywiście w filmach relacjonował. Umówiliśmy się z Radkiem z Być jak Herkules, że od osiemnastego kwietnia zaczynamy nasze mini-katy czy mini redukcje, możemy to sobie nazwać jak chcemy. W każdym razie takie około osiem tygodni właśnie ogarniania się pod względem tkanki tłuszczowej. Za mną jest około siedem i pół miesiąca masowania. No, możecie mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda w tej chwili. Pyk. Nie będę wstawiał na razie za dużo tych zdjęć, bo planuję po prostu na sam koniec wrzucić taki kolaż z porównaniem z okresów. Będzie tak, że jak to właśnie wyglądało na starcie, wszystkie zdjęcia mniej więcej z różnych póz. Potem jak to wyglądało po dwóch tygodniach, po czterech, po sześciu i na koniec po ośmiu. I teraz generalnie dlaczego tak, ktoś zapyta, dlaczego tniesz, skoro nie jesteś jakiś zalany? No, odpowiedź jest prosta. Po tych dwóch miesiącach czeka mnie jeszcze kolejne osiem miesięcy masowania i po prostu za jakiś czas już bym przekroczył tą magiczną granicę, w której zaczyna się więcej zdobywać przyrostu w postaci tłuszczu niż mięśni. Według szkoły Nortona, Lane'a Nortona, takie mini przycinki są korzystne, bo nakręcają jeszcze dodatkowo metabolizm, no i właśnie pozwalają kontrolować ten poziom tkanki tłuszczowej przy takich długich masach. Także będziemy tego próbować. No i teraz jak do tego się zabieram? Od tego tygodnia, od poniedziałku wyrzuciłem wszystkie stymulanty i kofeinę oczywiście, która też jest stymulantem. No i zawsze mam z tym problem, jak mam takie właśnie dwa trzy tygodnie tego detoksu od stymulantów, to jest to dla mnie straszna męka, bo raz, że bardzo lubię napoje zero, które zawierają kofeinę, typu właśnie Cola Zero, Pepsi Max. No i bardzo lubię kawę, jestem kawoszem. No i ostatnio też o tym opowiadałem właśnie na fanpage'u, że znalazłem takiego świętego grala kaw, yy, zwłaszcza dla osób, które chcą yy, odciąć się właśnie od tych stymulantów. Nescafe stworzyło kawę bezkofeinową.
Yy, można ją dostać, ja ją kupiłem akurat w Żabce, pewnie też w innych sklepach się pojawi. Yy, no ratuje mnie bardzo, bo u mnie yy, no nie wyobrażam sobie startu dnia bez kawy, także bardzo fajnie. No a oprócz tego też przez te dwa tygodnie dużymi dawkami się suplementuję arktycznego korzenia, czyli różeńca górskiego, oczywiście, żeby jeszcze trochę przyspieszyć. Nie wiem, czy to widać. O, powinno być widać. To jest w takim wydaniu, tu jest w jednej tabletce radioli jest dwieście dwadzieścia pięć miligramów, a w dwóch tabletkach czterysta pięćdziesiąt miligramów. No. Także tym się suplementuję przez te następne dwa tygodnie, żeby jeszcze wzmocnić ten efekt resetu receptorów. No, żeby na ten okres mini redukcji móc sobie trenować przy wykorzystaniu przedtreningówek czy kawki, żeby to lepiej działało, bo pewnie jak większość z Was wie, jeżeli stosujecie tego dużo i długo, to po pewnym czasie po prostu przestajecie czuć działanie i zwykłej kawy, i przedtreningówek. No ale ja cyklicznie właśnie stosuję takie okresy oczyszczenia i bardzo je polecam, bo, bo świetnie działają. No i myślę, że, że to by było na tyle w tej kwestii. Aha, no jak będzie wyglądała ta mini redukcja? Yy, nie planuję stopniowego ucinania kalorii. W tej chwili jem około trzy tysiące dziewięćset kilokalorii, cztery tysiące, zależy od dnia. No i oczywiście nie zamierzam w ogóle się ruszać czy schodzić poniżej granicy trzech tysięcy dwustu kilokalorii. Także taką granicę, żeby wciąż tego jedzenia było wystarczająco dużo, żeby w ogóle nie dojść do granicy głodu. <laughs> Więc to będzie wyglądało tak, że mniej więcej na początek przytnę z czterysta pięćset kilokalorii. No i tak na pewno będę sobie leciał przez pierwszy, pierwsze trzy tygodnie, miesiąc. No, w zależności od tego, co się będzie działo z tą wagą, bo wiadomo, że ta stagnacja na pewno przyjdzie. A później zastanowię się, czy jeszcze ściąć kilokalorie, czy może jakoś aktywnością pomanipulować. No i teraz jeszcze chciałbym przejść do tego, jak będzie wyglądał mój plan treningowy. Więc przez ostatnie dwa, nawet trzy miesiące testowałem mm, ćwiczenia, bo to jest w takim zakresie lokalnym, nazwijmy to, czyli po prostu wplatałem do swojego planu pojedyncze ćwiczenia z sesjami, z seriami sześć cztery dwa. Jak ktoś chce zapytać, skąd mi to przyszło do głowy, albo pisać w komentarzach, że papuguję po Mariuszu Czerniewiczu, no tak, zgadza się. Właśnie jak zobaczyłem, że Mariusz ćwiczy Tym planem, to poczytałem sobie o tym w internecie, bo wcześniej o nim nie słyszałem. Zainteresowałem się, no i doszedłem do wniosku, że mogę tak właśnie na tą mini redukcję ułożyć sobie plan, tylko że wtedy już chciałbym to ułożyć w zakresie tym globalnym, czyli po prostu zrobić właśnie dzień szóstek, dzień czwórek i dzień dwójek, czyli dzień w zakresach do około sześciu powtórzeń, do czterech, do dwóch. No i czwarty dzień, bo będę miał cztery dni treningowe, czwarty dzień to będzie taki dzień na te wszystkie ćwiczenia suplementacyjne, czyli coś tam na ramiona, na biceps, triceps, pewnie unoszenia na boczny akton barku, sztangielek, no wiecie dobrze, o co chodzi. W każdym razie te wszystkie ćwiczenia, które nie są typowo ćwiczeniami złożonymi. No, także tak to sobie wyobrażam. A jeśli chodzi o tą dodatkową aktywność, no to pewnie będą to dwa dni, e, nie wiem czy od początku, nie wiem jeszcze tego, jeszcze muszę to przemyśleć, ale w każdym razie pewnie się pojawią dwa dni, e, albo to będzie jakiś hit w postaci mm, sprintów, albo być może e, jakieś wstawki e, kalisteniczne, nie wiem, może będzie to podciąganie na drążku, pompki, e, przysiady bez ciężaru i po prostu e, jakieś dipsy na poręczach i kilka serii takich obwodów. Jeszcze się zastanowię, ale na pewno coś takiego się pojawi. Będę was, będę was informował na bieżąco. No, w każdym razie to by było wszystko. Jeszcze takie małe podsumowanie tego okresu masowego. No jestem bardzo zadowolony, ponieważ udało mi się poprawić moją e, piętę achillesową, czyli moje plecy. Tu jest fotka, pyk. I chciałbym Was jeszcze poinformować, że w Poznaniu otworzył się nowy sklep K F D. Sklep jest w galerii Poznań City Center, także jeżeli jesteście przejazdem albo po prostu jesteście z Poznania i chcecie kupić dobrej jakości suplementy w dobrych cenach, to zapraszam Was serdecznie do tego sklepu. Sprzedaje tam Krystian, którego już widzieliście kilkukrotnie na filmach. Ja też tam pracuję, także jeżeli chcecie właśnie kupić jakieś suple albo po prostu pogadać, to zapraszam Was serdecznie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.